Co prawda w przyszłości zdarzyło mi się już tworzyć materiały o piłkarzach, których nie zobaczymy już w FIFA, ale dzisiaj stworzyłem ranking 10 najlepszych piłkarzy, których już w FIFA prawdopodobnie nigdy nie zobaczymy. Tak w ogóle, widzowie, to jest ktoś, kto tęskni za odcinkami z FIFA. Przyznam wam szczerze, że ostatnio dość mocno pochłonąłem się tworzeniem drugiego kanału, link macie w opisie. Więc umówmy się, że jak dzisiaj wbijecie 1000 łapek w górę, to jutro pojawi się także odcinek na tym kanale. Zobaczymy, czy nadal lubicie oglądać fifowego Mexa. Pamiętajcie jedynie o tym, że pod uwagę bierzemy tylko piłkarzy, którzy do tej pory w FIFA byli. Nie mówimy na przykład o piłkarzach, którzy byli w FIFA 19, a w FIFA 20 nie. Chodzi o tych, którzy byli w FIFA 22, a w FIFA 23 ich nie będzie. Miejsce dziesiąte należy ex aequo do dwóch piłkarzy. Pierwszym z nich jest Vermaelen. Piłkarz ten zakończy już karierę. Ja przede wszystkim kojarzę go z występu w FC Barcelonie. Umówmy się tak szczerze, że nie był to wybitny środkowy obrońca, jeżeli chodzi o właśnie ten klub. Natomiast lepiej go wspominam, jeżeli chodzi o występy w Arsenalu. No ale nie oszukujmy się, jest to raczej karta, która furory nigdy w FIFA nie robiła, ale i tak warto o Belgu wspomnieć. Tak samo jak warto wspomnieć o Romanie Burkim, jest to bramkarz, którego również w przyszłej edycji gry już nie zobaczymy. Poprzednik Vermaelen kończył karierę, natomiast Burki przechodzi do klubu, którego w FIFA nie będzie. Myślę, że nie jest to również jakieś osłabienie, chociaż w przyszłości Roman Burki nawet miewał kartę 86 informów. No to tak nie oszukując się, w FIFA 22 to była karta już raczej średnia, chociaż nadal złota rzadka, a w FIFA 21 były to nawet ekrany, a w FIFA 20 prawie otarł się o walkout. Kolejny piłkarz, którego nie zobaczymy już w FIFA, jeżeli nic oczywiście się nie zmieni, to Mario Fernandes. Tutaj chodzi oczywiście o politykę, ja na ten temat nie będę wchodził, natomiast chciałem wam tylko właśnie wspomnieć o tym, że Mario Fernandeza nie zobaczymy. I teraz jeżeli chodzi o dziewiąte miejsce, on jeszcze do niedawna miewał dobre karty. W FIFA 18 nawet otarł się o kartę 90, 17, 16 to dwie karty TOTS, ale to mniejsza z tym. Prawdopodobnie właśnie Mario Fernandeza nigdy więcej w grze nie ujrzymy, chociaż ja myślę, że dojdzie do takiego momentu, że te karty powrócą, no ale na ten moment wedle tego, co EA opublikowała, wszystkie karty pochodzące z Rosji są zablokowane. Na kolejnym miejscu w tym rankingu znajduje się piłkarz z Maroko, a mianowicie Benatia, obecnie overall zaledwie 81, ale w przeszłości wcale tak nie było. Bo chociażby jeszcze w FIFA 19 ten oto piłkarz mógł cieszyć się na swojej zwykłej karcie walkoutem. W FIFA 18 walkout już na zwykłej karcie nie miał, ale za to miał fenomenalnego totsa. FIFA 17, 16, 15, 14 to wciąż naprawdę fenomenalne oceny, jeżeli chodzi o piłkarza. A oczywiście Benatię nie zobaczymy z tego względu, że już oficjalnie sam zapowiedział koniec swojej kariery, opublikował to już dosłownie wszędzie.
Także w przyszłych edycjach gry Benati już na pewno nie zobaczymy. Na pewno nie dostanie karty ikony, karty hero pewnie również nie. Także myślę, że to jest ostatni rok, żeby zagrać kartą właśnie tego piłkarza. Na miejscu siódmym znajdują się również ex aequo dwie karty. Pierwszą z nich jest Kościelny. I tutaj w przypadku chociażby właśnie Benati, to jednak Kościelny te karty czasem otrzymywał grywalne jeszcze w FIFA 21. W FIFA 20 już mniej, ale w FIFA 18 te karty miał również niezłe. Jeszcze pamiętał tą kartę za Mundial. No i w przeszłości Kościelny również miewał niesamowite informiki. Oczywiście w takiej FIFA 16 był on jak najbardziej grywalną kartą. Także szkoda, że Kościelnego w FIFA już nie zobaczymy. Również jest to piłkarz, który zapowiedział koniec kariery. Niedużo, ale wciąż leciutko starszym piłkarzem jest Fernandinho. On jeszcze oficjalnie kariery nie zakończył, jednak jest pewne, że po tym sezonie z Manchesteru City odejdzie. Już blisko 37-letni Brazylijczyk prawdopodobnie zakończy karierę albo przejdzie do niższego klubu, dzięki któremu właśnie w FIFA go nie zobaczymy z racji praw, prawdopodobnie będzie to klub z Brazylii, gdzie po prostu nie ma praw do tej ligi, może do jakiejś ligi w Katarze, no mniejsza z tym, prawdopodobnie właśnie Fernandinho w FIFA nie zobaczymy, tak właśnie mówią wszelkie spekulacje. On jeszcze w FIFA 22 dostał grywalną kartę, w przyszłości przecież karty walkoutów, świetne totsy, także myślę, że jest to naprawdę mega szkoda, że właśnie Brazylijczyka już w FIFA nie będzie. W FIFA 18 jeszcze fenomenalny totsik, no ale jak wiadomo, wszystko co dobre ma również swój koniec. Na kolejnym miejscu będzie trio i tutaj będziecie musieli się domyśleć, dlaczego akurat dałem tych trzech piłkarzy i oddałem ich na kolejnym miejscu, czyli szóstym. Mianowicie Benjamin Mendy, jest to kolejny piłkarz, którego w FIFA już nie zobaczymy. Tak samo jak kolejnym z tych piłkarzy jest chociażby piłkarz z Islandii Sigurdsson oraz pan Greenwood, kolejny młody talent, którego w FIFA mamy również już nie zobaczyć. Oczywiście to jeszcze nie jest pewne, że w przyszłych jakichś odległych edycjach gry ich nie zobaczymy. Obecnie na pewno jest to niemożliwe. Myślę, że co mądrzejsi wiedzą, dlaczego akurat dałem takie zestawienie. No ale oczywiście ich nie zobaczymy z racji niestosowania się co do kodeksu karnego. No ale to już myślę, że każdy z Was doskonale wie, o co chodzi. Bardzo jest to szkoda, bo myślę, że chociażby tacy piłkarze jak Greenwood, bardzo młodzi, mieli przed sobą świetną przyszłość. Dodatkowo Greenwood miał naprawdę fajne karty Future Stars. No ale cóż, każdy jest równy wobec prawa. Na miejscu piątym znajdzie się Diego Godin. Go już w przyszłych edycjach gry nie zobaczymy z racji tego, że zmienia klub na taki, który w FIFA nie będzie. I z tego właśnie względu Urugwajczyka nie zobaczymy. Myślę, że Godin zasługuje na dość wysokie miejsce z racji tego, że te karty praktycznie co roku miał przynajmniej jedną kartę, która byłaby niesamowita. Tu 9-5, tu TOTS, tutaj jakaś karta już specjalna, tutaj kolejna karta specjalna, tu kolejny TOTS. Zobaczcie, tak naprawdę od FIFA 14, co roku do FIFA 21 miał jakąś mega grywalną kartę. FIFA 22 nie liczę, bo już tutaj nie miał zbytnio, ale do FIFA 21 te karty naprawdę miał niesamowite i myślę, że uhonorowaniem jego kariery będzie umieszczenie go na tak wysokim miejscu. Nie sądzę, że będzie miał ikonę w FIFA ani kartę Hero, dlatego myślę, że jest to ostatnia FIFA, w której możemy właśnie nim pograć. Kolejne miejsce zajmuje nietypowa karta, ale usunięta dopiero w tym roku, mianowicie Mark Overmars. Nie wiadomo, czy on jeszcze kiedykolwiek do gry wróci, natomiast pośród tych wszystkich kart był chyba jedną z lepszych, ale tutaj trzeba powiedzieć wprost, że lepszą na pewien etap gry, no bo jednak Overmars nigdy za bardzo nie zachwycał, dodatkowo zawsze miał te trzy gwiazdki sztuczek. No nie czarujmy się, raczej nie była to jakaś karta niesamowicie wybitna, no ale zawsze ten pace go ratował. Ja osobiście się cieszę, że Overmarsa w FIFA nie ma z racji tego, że teraz przynajmniej pula beznadziejnych kart, które można trafić w paczce z ikoną, się zmniejsza. No ale i tak myślę, że na tak wysokim miejscu warto Overmarsa dać, no bo jednak do tej pory z tych wszystkich kart, które widzieliśmy, no to jednak Overmars był tą najbardziej grywalną. Go już nie będzie z racji również tutaj no złamania prawa, może to za duże słowo, no ale nieetycznego zachowania. Został zwolniony z Ajaxu Amsterdam, no i również EA Sports postanowiła go zawiesić. No i numer 3 miejsce to zasługuje na dwie karty, które zostaną wyróżnione i one nie były jakimiś niesamowitymi piłkarzami, jeżeli chodzi o prawdziwą piłkę nożną, ale są bez wątpienia żywymi legendami, jeżeli chodzi o FIFA. I pierwszym z nich jest pan Adebayo, który już oficjalnie zakończy karierę i EA postanowiła go w tym roku wynagrodzić tak fenomenalną kartą, gdzie oczywiście siła jest oceniona na 99, w ogóle cała fizyczność na 99, oprócz staminy. Myślę, że jak najbardziej Adebayo na to zasługuje. Jest to przede wszystkim karta legendy, jeżeli chodzi właśnie o FIFA, więc byłoby to idiotyczne, gdybym go tutaj nie umieścił. Osobiście mega mi smutno z tego względu, no ale musimy sobie poradzić z tym. Być może EA kiedyś zrobi jakiś event, gdzie jeszcze Adebayo się pojawi, no ale na ten moment wszystko wskazuje na to, że Anglika już nie zobaczymy. Kolejną kartą, legendą na miejscu trzecim jest właśnie Miura, on ex aequo z Adebayo zajmuje to miejsce. W przypadku Japończyka oczywiście również tutaj mówimy nie o zakończeniu kariery, chociaż myślę, że mu powinno być bliżej niż Adebayo, ponieważ jest to najstarszy obecnie piłkarz, który znajduje się w FIFA. Został również w tym roku uhonorowany jedną kartą specjalną. Osobiście mega smutno, jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego go już nie będzie. To wszystko z tego względu, że nie będzie już klubu, w którym będzie grał właśnie w dostępnego FIFA z racji praw. No i co zrobić? Odchodzą legendy. Myślę, że takie miejsce na podium właśnie za to, jakimi te karty były z honorowymi graczami w FIFA, należy im się właśnie takowe miejsce.
No i drugie miejsce po prostu tutaj musiał znaleźć się Sergio Aguero, jego ostatnia karta z Barcelony. No i niestety jest to już przygoda nieudana z racji tego, że musiał zakończyć karierę. Aczkolwiek tutaj muszę dać spory nawias, jeżeli chodzi o słowo, że już jest to ostateczny koniec w FIFA, ponieważ myślę, że będzie tak jak Belmondo nawijał, się nie żegnamy, do zobaczenia niebawem. Myślę, że Aguero wróci jako karta ikony w FIFA. No jeżeli nie jako ikona, to już na pewno jeżeli chodzi o karty Hero, no ale nie, no Aguero to ikona, nie oszukujmy się. Jeżeli Argentyńczyk ikony nie dostanie, to będzie to żart i bardzo się cieszę, bo myślę, że w tej wersji najlepszej to będzie całkiem solidna ikona, bo właśnie nie zobaczymy w grze już jednego Argentyńczyka, no ale o tym zaraz. Ja się osobiście bardzo smucę, bo Aguero praktycznie co roku kartę fenomenalne miał. Nie no, co roku po prostu miał chyba, od której FIFA miał walkout? Od kiedy pamiętam, od FIFA 12 Aguero był zaliczany jako karta walkoutu, także no myślę, że odchodzi kawał fenomenalnego piłkarza. No i przede wszystkim jeżeli chodzi o FIFA 22, to tracimy bodajże jedną z najlepszych kart, a mianowicie Diego Armando Maradona. Ja już na początku gry trafiłem jego wersję Baby i tyle co nią grałem w tym roku to głowa mała. Będę niesamowicie tęsknił za jego lewą nogą i strzałami z dystansu, bo Maradona fineski miał tak perfekcyjne, że naprawdę większość strzałów kończyła się golem. Przede wszystkim Armando to jedna z najlepszych zawodników w historii całej piłki nożnej. 5 gwiazdek sztuczek mówi samo za siebie i naprawdę mam jakąś nadzieję, że EA odzyska licencję na Diego Armando, ponieważ jeżeli ktoś nie wie, to właśnie jest to piłkarz oczywiście nieżyjący, to myślę, że każdy z Was już wie, ale jeżeli chodzi o jego prawa autorskie, to osoba, która je posiada, wygrała sprawę w sądzie z FIFA, no i przez to Diego Armando już w FIFA nie będzie. Ja mam nadzieję, że oni się jakoś dogadają pod względem finansowym i Maradona w FIFA jeszcze się kiedyś pojawi. Na razie nic się na to nie zapowiada, no ale myślę, że Diego to naprawdę fenomenalna karta, którą tracimy być może już na zawsze. Ja jestem osobiście mega smutny, bo Maradona jest naprawdę kimś, kto w FIFA powinien być. No ale cóż, być może wejdzie w końcu ten Di Stefano za niego. No ale ja strasznie ubolewam, że to jest ostatnia FIFA z tym genialnym gościem. A za kim ty, widzu, będziesz najbardziej tęsknił? Napisz w komentarzu, być może nie zgadzasz się z moim rankingiem, możesz napisać również, co byś zmienił. Ja ci dziękuję za obejrzenie, za łapki w górę, suby i być może do zobaczenia już jutro. Na razie!